Obecnie pracujemy na aplikacji Locatick. Jest dostępna na naszym tablecie. Realizujemy w niej nasze protokoły serwisowe, mamy dostęp do dokumentacji.
Z firmą FAMUR rozpoczęliśmy współpracę prawie 3 lata temu. FAMUR jest jednym z naszych strategicznych partnerów, jeśli chodzi o rozwój. Pracujemy głównie zdalnie.
Dzień dobry, Pani Adrianno.
Słyszycie?
Tak, słyszymy. Byśmy zaczęli od tego podsumowania wdrożenia.
To, na czym się skupiliśmy, to rzeczywiście cyfryzacja tych elektronicznych protokołów, żeby usprawnić obieg informacji, szybciej podsumować takie zlecenie.
Aplikacja Locatick poprawiła przede wszystkim przejrzystość naszych protokołów, które są sporządzane elektronicznie i przesyłane automatycznie na adres klienta, jak również do nas, do firmy.
Praca serwisanta z dokumentem papierowym wiązała się z tym, że musieliśmy mieć odpowiednie miejsce, żeby napisać ten protokół. W tym momencie, kiedy dysponujemy e-protokołem, możemy go napisać w mniej komfortowych warunkach.
Aplikacja Locatick to przede wszystkim elektroniczne protokoły, możliwość zrobienia zdjęć, dokumentacji każdego zlecenia i tak naprawdę automatycznego podsumowania tego zlecenia. Elektroniczny protokół może automatycznie zostać wysłany do klienta już w momencie zakończenia zlecenia.
Aplikacja Locatick jest pomocna już na etapie planowania i wydawania zadań naszym serwisantom poprzez panel dyspozytorski. Dużą zaletą aplikacji Locatick jest dostęp do historii zadań wykonywanych na danym urządzeniu, jak również dostęp do bazy wiedzy, dzięki czemu nawet niedoświadczony serwisant poradzi sobie z każdym zadaniem.
Kolejnym atutem wprowadzenia aplikacji Locatick i e-protokołu jest na pewno odejście od ręcznego pisania protokołów. W papierowych protokołach mieliśmy do czynienia z błędami, które mogły występować w momencie odczytywania pisma serwisantów.
Cieszymy się, że będziemy także mogli w tych zastosowaniach serwisu turbin wiatrowych uczestniczyć i tak naprawdę rozwijać kolejny ten segment. To wszystko można obsłużyć w jednej aplikacji.
Z przedstawicielami firmy Locatick jesteśmy w stałym kontakcie, dzięki czemu możemy stale udoskonalać to narzędzie.